Słuchajcie uważnie, bo to, co za chwilę usłyszycie, wstrząśnie całym showbiznesem. Janja Lesar, ikona tańca, po dwudziestu latach związku, podjęła decyzję, która zszokowała wszystkich. Rozstanie po tak długim czasie? Coś musiało być potwornie źle, albo ktoś musiał pojawić się na horyzoncie. Plotki huczały, szepty zamieniały się w krzyki, a jedno nazwisko powracało jak bumerang – Katarzyna Zillmann. Czy to właśnie słynna sportsmenka rozbiła wieloletni związek Lesar? Czy to możliwe, że ta relacja była tylko pretekstem do wyjścia z rutyny? Czy może prawdziwą, płomienną miłością, która zmiotła wszystko na swojej drodze? Janja Lesar przerywa milczenie. To nie jest zwykłe rozstanie. To sejsmiczne przesunięcie w życiu jednej z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiego tańca. dwadzieścia lat. Wyobraźcie sobie dwie dekady wspólnego życia. Wspólnych marzeń, wspólnych wspomnień, a potem nagle wszystko się rozpada. Co mogło być tak potężną siłą, by zniszczyć tak solidny fundament? Odpowiedź, którą otrzymaliśmy, jest bardziej złożona niż ktokolwiek mógł przypuszczać. Janja Lesar w ekskluzywnej rozmowie ze Światem Gwiazd rzuca światło na mroczne zakamarki swojego serca i ujawnia prawdę, która zwali was z nóg. Fani od tygodni zadawali sobie jedno palące pytanie. Czy Janja Lesar odeszła od swojego wieloletniego partnera właśnie dla Kasi Zillmann? Tancerka nie owijała w bawełnę. Nie uciekała od niewygodnej prawdy, ale też nie pozwoliła, by jej historię spłycono do taniej sensacji. Powiedziała wprost, z głębi serca, w słowach, które odbijają się echem w całej branży. Wiesz, co mi się wydaje? Że ja bardziej patrzę na siebie. Czysta, brutalna szczerość. To nie jest prosta historia o zdradzie czy nowej miłości. To opowieść o przebudzeniu, o odnalezieniu siebie na nowo, o spojrzeniu w głąb własnej duszy po latach życia w pewnym schemacie. Kontynuując swoją szokującą spowiedź, Janja Lesar dodała słowa, które zmuszają do głębszej refleksji nad naturą ludzkich relacji i wpływu, jaki inni mają na nasze życie. Pewni ludzie powodują w nas jakieś takie wzdrygi, że chcesz coś inaczej, coś zmienić. Czy to oznacza, że Kasia Zillmann była tą osobą? Tą, która wywołała ten wzdryg, to pragnienie zmiany, to nagłe olśnienie, że życie może wyglądać inaczej? Janja Lesar nie pozostawia złudzeń. Jej słowa są jak krople trucizny, które powoli, ale skutecznie rozpuszczają iluzję idealnego związku.
To nie był impuls, to był proces. Ale z pewnością ktoś odegrał w nim kluczową rolę. I tu dochodzimy do sedna sprawy, do momentu, który rozwiewa wszelkie wątpliwości i jednocześnie rodzi nowe pytania. Janja Lesar przyznaje bez ogródek, że znajomość z Katarzyną Zillmann była iskrą, która rozpaliła w niej ogień zmian. Kasia na pewno była takim zapalnikiem, że popatrzyłam na siebie inaczej i że być może chciałabym jeszcze coś innego spróbować, pożyć inaczej, w inny sposób. Zapalnikiem. To słowo jest tutaj kluczowe. Zillmann nie jest przyczyną rozstania w sensie tradycyjnym, ale jest katalizatorem, jest siłą, która zmusiła Janię do przewartościowania całego swojego dotychczasowego życia. Czy to oznacza, że Janja Lesar porzuciła wszystko dla Katarzyny Zillmann? Czy to płomień miłości, czy raczej płomień samopoznania? Emocje buzują, plotki szaleją, a fani z zapartym tchem śledzą każdy ruch Janji Lesar. Jednak tancerka, mimo całej tej burzy, studzi nastroje i apeluje o cierpliwość. Podkreśla, że nic nie jest jeszcze definitywnie przesądzone, że to nie jest koniec, a raczej początek czegoś nowego, niezdefiniowanego. Na razie jest za wcześnie, żeby mówić dokładnie, jak to się wszystko rozwiąże. Na razie naprawdę czuję, że to jest jakby taka przerwa po prostu od tego wszystkiego. Przerwa. Czy to oznacza powrót do starego życia? Czy to szansa na budowę czegoś zupełnie nowego? Czy to otwarte drzwi dla Katarzyny Zillmann? Czy może dla zupełnie innej przyszłości, którą Janja dopiero zaczyna odkrywać? Ta historia to nie tylko plotka o celebrytach. To głęboka refleksja nad odwagą, by szukać szczęścia, nawet jeśli oznacza to burzenie dwudziestoletniego świata. Janja Lesar pokazała nam, że nawet po dekadach stabilizacji można poczuć wzdryg i zapragnąć czegoś więcej. A Kasia Zillmann? Czy jej rola ograniczy się do bycia zapalnikiem, czy może stanie się czymś znacznie, znacznie więcej? Odpowiedź na to pytanie zna tylko czas. Jedno jest pewne. Ten dramat dopiero się rozwija, a my będziemy śledzić każdy jego krok. Zostańcie z nami, bo to nie koniec tej sensacji.